Witajcie na kanale AGROPRO. Dzisiaj prezentujemy pług nastawny z możliwością obracania. Jest to pług nastawny obrotowy. Prezentuje się w następujący sposób. Idealnie pasuje do hybrydy bądź konstrukcji podobnych, bliźniaczych. Posiada regulację nastawną, lewo-prawo, przy pomocy jednej dźwigni. Jak widzicie, jest to dość proste. Można regulować lemierz z odkładnicą na dowolną stronę. Umożliwia to dużo szybszą pracę. Posiada także śrubę rzymską regulacji kąta nachylenia oraz wysokości. Przejdziemy sobie do wymiarów. Pełna długość od konsoli mocującej do końca jest to około 83-4 cm. Wysokość razem z dźwignią jest to około 74 cm. Długość całego pługa 47 cm. Szerokość robocza 25 cm. Szerokość odkładnicy 22 cm. Zaczep pasuje idealnie do ciągników hybrydowych oraz żubr. 8 cm to wysokość. Dziura jest to 20 mm. Dość standardowa. Jest on dość ciężki, natomiast naprawdę idealnie wpisuje się w nie bardzo głęboką orkę. Pracuje się nim dwa razy szybciej przez jego możliwość obracania. Spasuje on także do adaptera dwukółki marki AGROPRO. Jeżeli jesteście zainteresowani takim bądź innym pługiem z naszej oferty, to serdecznie zapraszamy.